Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw Lego Star Wars Chatka Obi-Wana o numerze katalogowym siedem pięć dwa siedem zero. Zestaw ten został wydany w dwa tysiące dwudziestym roku, posiada równiutkie dwieście elementów, jego cena katalogowa to sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a sam zestaw jest przeznaczony dla osób w wieku od siedmiu lat. Zatem obejrzyjmy sobie pudełko. Tak prezentuje się ono z przodu, z tyłu, od góry, od dołu, z jednego boku oraz drugiego. Czas więc teraz na unboxing tego zestawu. Jak mogliście zobaczyć, mam to pudełko w lekko pogniecionym stanie, ale no trudno. Jest to też prezent, jaki dostałem od chłopaków z cebulowej ekipy na urodziny. Mam tutaj też lekkie trudności z otwarciem tego pudełka. Jest ono dosyć mocno zaklejone, a ja go sobie nie chcę uszkodzić. Ale o, w tym miejscu udało mi się wbić nóż i teraz już powinno łatwo pójść. Do otwarcia zostały jeszcze tylko boki. Mam nadzieję, że nie będę miał z nimi jakichś problemów, ale poszły one gładko oraz szybko. No to teraz czas zobaczyć, co znajduje się w środku. W pudełku już nic nie ma, więc mogę je zamknąć i odłożyć na tło. A więc co mamy w pudełku? Worek z klockami numer jeden, worek z klockami numer dwa. Tutaj mamy właśnie tą kopułę. Powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo ciekawy tego elementu. No i na samym końcu instrukcja, która prezentuje się w taki sposób. W sumie jest ona dosyć sporych rozmiarów. Zobaczmy sobie od razu na tył, co się tutaj znajduje. Spis elementów. Reklama gry Lego Star Wars The Skywalker Saga. Widać, że mamy tutaj zapowiedź, że miała być ona w sumie w dwa tysiące dwudziestym, ale wszyscy wiemy, jak to wygląda. Reklama Lego Life oraz cały ten zestaw będziemy sobie budować przez sześćdziesiąt stron i sześćdziesiąt dziewięć kroków, także mi chyba nie pozostało nic innego, jak wzięcie się za budowanie tego zestawu. Widzę też fajną rzecz, ponieważ w tym zestawie nie mamy naklejek. Tak prezentuje się ten zestaw po zbudowaniu. Powiem Wam, że na żywo robi on na mnie dużo lepsze wrażenie niż to na jakimś pudełku, czy też to zdjęciu. Omawianie zaczniemy sobie klasycznie od minifigurek. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki. Zaczniemy sobie od Tuskena. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Ma on naprawdę ładne nadruki na nóżkach, jak i na torsie. Podobają mi się te pasy z jakimiś sakiewkami. Z tyłu wygląda to właśnie tak. Mega też ładnie wygląda ta jego główka. Podobają mi się te wszystkie bandaże, kolce, no naprawdę dobrze się to prezentuje. A jako akcesorium ma on taką oto laskę, która jest zbudowana z czterech elementów. Ja Wam powiem, że figurki Tuskenów z Lego naprawdę bardzo lubię.
Jeżeli chodzi o R dwa D dwa, to jest to taki solidnie nadrukowany droid astromechaniczny. Z przodu wygląda to naprawdę dobrze, ta jego główka jest nadrukowana dosłownie wszędzie, szkoda jedynie, że z tyłu nic nie ma. Oczywiście tymi jego nóżkami można sobie poruszać. Ja wam powiem, że R dwa naprawdę lubię i jeżeli chodzi o figurkę Lego, i jeżeli chodzi o postać w filmie. Jeżeli zaś chodzi o Luke'a, to powiem wam, że ta figurka już mnie trochę męczy. Wsadzają ją do naprawdę dużej ilości zestawów, była też ona w gazetce, no i powiem wam, że mam po prostu dość tej figurki. Ale nie można też jej odmówić ładnych oraz szczegółowych nadruków. Z tyłu prezentuje się to właśnie tak. Luke też ma dwustronnie nadrukowaną główkę. Pierwsza jest taka zadowolona, uśmiechnięta, a druga jest taka zdziwiona, trochę zezłoszczona. Do tego Luke ma oczywiście swoje klasyczne blond włosy, a jako akcesorium ma taką oto lornetkę. No i na samym końcu czwarta figurka, czyli Obi-Wan Kenobi, który jest swego rodzaju unikatem, ponieważ występuje tylko w tym zestawie. Szkoda jedynie, że nie ma nadrukowanych nóżek, ale na torsie już ładnie się to prezentuje. Z tyłu wygląda to właśnie w taki sposób. Obi-Wan też nie ma niestety drugiego nadruku na twarzy. Zobaczcie, jest tylko jeden, prezentuje się on tak, a z tyłu nic nie mamy. Do tego siwe włosy, no i niebieski miecz świetlny i ta minifigurka na pewno jest moją ulubioną z tego zestawu. Jeżeli chodzi o dobór minifigurek w tym zestawie, to na pewno jest on trafny, ale ja wam powiem, że już mam dość tej wersji Luke'a Skywalkera. A tak prezentuje się konstrukcja w tym zestawie, czyli chatka Obi-Wana na planecie Tatooine. Na początku omówimy ją sobie z zewnątrz, a potem zajrzymy do środka. Zaczniemy sobie właśnie od tej strony, gdzie to mamy wejście. Jak widzicie, dosyć ciężko by było tutaj wejść, ponieważ wejście blokuje nam właśnie ta skrzynka. W tym miejscu znajduje się tile z nadrukiem, gdzie to pewnie możemy sobie wpisać jakiś kod, który otwiera nam te drzwi, ale według mnie też przydałaby się tutaj taka materiałowa przysłona, po prostu według mnie to by tutaj pasowało. W tym miejscu mamy taką oto skrzynkę, niestety jest ona pusta, po prostu nic w niej nie ma. Jeżeli chodzi o jeszcze taką fajną rzecz w tej chatce, to podobają mi się te wszystkie chropowate elementy na tych ścianach, dają one takiej fajnej fakturki i po prostu według mnie tutaj pasują. Przejdźmy sobie do pierwszego boku, tak on się prezentuje. Mamy tutaj taki zaokrąglony element, dodatkowo jakiś komin, antenę, tak mi się wydaje, no i właśnie te chropowate elementy, które według mnie spoko wyglądają. Od tyłu prezentuje się to tak, możemy tutaj zobaczyć garnek, jakiś piecyk, dwa chwytaki, też można zajrzeć do środka, no i w tym miejscu mamy jakieś białe elementy. Dodatkowo tutaj też się znajdują chwytaki, dzięki czemu możemy sobie na przykład tą chatkę rozbudować, a w tym miejscu mamy dwa takie grille. No i z drugiego boku tak to się prezentuje. Jak widzicie, znowu te fajne elementy z fakturką, tutaj też są dwa okienka, no i taka wysepka, gdzie sobie można chociaż na zewnątrz wpiąć jakąś minifigurkę. Jeżeli chodzi o górę tej chatki, to prezentuje się ona tak. Mamy tutaj właśnie jakby tą antenkę, jakiegoś grilla, komin, no i tą świetną piaskową kopułę. No to teraz zajrzyjmy sobie do środka tej chatki. Jak mogliście przed chwilą zobaczyć, żeby zajrzeć do środka tej chatki, no to musimy sobie odgiąć te dwa elementy oraz podnieść do góry tą kopułę. Oczywiście jej nie musimy podnosić, ale jednak jak podniesiemy tą kopułę, to mamy tutaj tak jakoś więcej miejsca. Zaczniemy sobie może od tego boku. Co my tutaj w ogóle mamy? Jakąś pochodnię, laskę, coś takiego oraz tą skrzynkę, która nam zajmuje praktycznie całe wejście i o niej Wam właśnie też wcześniej wspominałem. A co mamy w jej środku? Już Wam pokazuję. Mamy poszatkowany na dwa elementy niebieski miecz świetlny. W sumie nie wiem, czemu on się tutaj znajduje. Może to jest jakiś miecz świetlny Anakina czy coś takiego. Dodatkowo mamy jeszcze takiego drona, jakiegoś droida, do którego to Luke sobie strzelał z pistoletu, albo też on do niego strzelał i Luke to odbijał mieczem świetlnym. Nie pamiętam dokładnie, ale chyba coś takiego było w filmie. Pozwólcie, że teraz odłożę tą skrzyneczkę na swoje miejsce. A jeżeli chodzi o drugi bok, to tak to tutaj wygląda. Mamy tutaj taki przeźroczysty pręcik, na którego możemy sobie wczepić właśnie tego drona, droida z tej skrzynki i Luke może sobie ćwiczyć. A tutaj mamy jakieś półeczki, graty Obi-Wana, coś takiego, jakiś groszek oraz noga droida. Nie wiem, po co to Obi-Wanowi, ale pewnie coś takiego sobie zbiera. A co mamy w tej głównej części? Tutaj znajduje się stolik, niebieskie mleko z Tatooine oraz jedna taka szklaneczka, a tutaj jest białe krzesełko oraz z tyłu taka jakaś biała zabudowa, jakieś meble, coś takiego. W tym miejscu znajduje się piecyk, o którym Wam wcześniej wspominałem. Jak się dokładniej przyjrzymy, to możemy zobaczyć taki wystający ogień z niego. Tutaj znajduje się taka sama laska jak ma Tusken, a w tych miejscach są dwa jakieś krzesełka, siedziska czy coś takiego. Ale według mnie i tak jednym z najciekawszych elementów tej chatki jest ten właśnie hologram Lei. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Jest to taka mikrofigurka, która jest w kolorze przeźroczysto-niebieskim. Według mnie jest to naprawdę świetny, ale to świetny element. No i oczywiście R dwa D dwa może wyświetlać ten hologram. Możemy go w taki sposób tutaj sobie wpiąć i Leia będzie coś tam komunikować do Obi-Wana, chyba żeby on ją uratował, czy coś takiego, jak dobrze pamiętam z filmu. To też chyba na tyle, co mogę Wam pokazać ze środka tej chatki. Ogólnie jeszcze wspomnę, że naprawdę bardzo mi się podoba ta piaskowa kopuła. Jest to świetny element, ale już też chyba nie ma co więcej gadać o tej konstrukcji, więc przejdźmy sobie teraz do podsumowania.
Podsumowując, powiem Wam ogólnie, że ten zestaw zrobił na mnie pozytywne wrażenie. Zobaczcie sobie jeszcze na elementy zapasowe. Z takich ciekawszych oraz bardziej użytecznych to na pewno płytki jeden na jeden, ten płomień, tutaj ta rolka oraz te dwie pałeczki. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Jak widzicie, ja mam tutaj takiego nadrukowanego tile'a jeden na jeden i właśnie ten, który dostałem w zestawie, różnił się od tego, który miał być w tym miejscu tutaj na drzwiach wejściowych, ale to Wam pokażę porównanie na instrukcji. A jeżeli chodzi o resztę elementów, no to jest to taka klasyczna drobnica. A wracając do samego zestawu, powiem Wam ogólnie, że ta chatka mi się podoba, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Jeżeli miałbym wymienić takie najlepsze rzeczy w tym zestawie, to na pewno będzie to hologram Lei, ta oto tutaj piaskowa kopuła oraz figurka Obi-Wana Kenobiego. Reszta figurek też jest spoko, ale tak jak mówiłem, Luka to ja już nie mogę znieść, bo dają go do praktycznie każdego zestawu, który nawiązuje do Tatooine. Moją oceną dla tego zestawu będzie osiem na dziesięć. Wy w komentarzach możecie pisać, jak go oceniacie w skali jeden do dziesięciu oraz co ogólnie sądzicie o tym zestawie. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!